Bed goes up, bed goes down, bed goes up, bed goes down, bed goes up, bed goes down.
Cześć, z tej strony Michał, a to jest nasz kolejny odcinek, gdzie podsumowujemy nasz eksperymentalny portfel, gdzie jak co tydzień dokonujemy zakupu za dwadzieścia pięć dolarów bitcoina i za dwadzieścia pięć dolarów wybranego altcoina. Na wstępie zaznaczę, że to nie są porady inwestycyjne, a jedynie forma prowadzenia portfela w postaci vlogów. W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszej części podsumujemy sobie czternasty, piętnasty tydzień. Dzisiaj jak to nagrywam, mamy ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina dziewiąta szesnaście i na potrzeby tego odcinka, mimo że w tym tygodniu już dokonywałem zakupów, to mimo wszystko dorzucimy mm, jeszcze dodatkowo jeden zakup, yy, który będzie sklasyfikowany jako zakup w przyszłym tygodniu. Już w przyszłym tygodniu, czyli w przyszłym tygodniu od poniedziałku do niedzieli, już nie będę dokonywał zakupu. Yy, potraktujemy dzisiejszy zakup jako ten zakup przyszłotygodniowy. No i jak mówiłem, wrzucimy sobie dwadzieścia pięć dolarów w Bitcoina. Coś nam Coinbase zamula. Ok, mamy. Przechodzimy z naszych stablecoinów na Bitcoina. dwadzieścia pięć dolarów wędruje w Bitcoina. <clears throat> Przelicz. Ok. I jeszcze jeden zakup. Tym razem Ethereum. Również za dwadzieścia pięć dolarów. Przelicz. Dzisiaj w momencie naszych zakupów Bitcoin jest w cenie trzydziestu pięciu tysięcy siedemset trzydziestu ośmiu dolarów za sztukę, natomiast Ethereum dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dolarów. Nasz Fear and Greed Index, na którym opieramy naszą strategię tego portfela, wskazuje nam dzisiaj ekstremalny strach, osiemnaście punktów. Nie ma co ukrywać, wszystko wędruje w dół, coraz to niższe dołki zaliczamy, natomiast kiedy krew się leje, wtedy trzeba kupować. Więc nie tylko w tym portfelu dokonuję zakupów dzisiejszego dnia, ale i swoich pozostałych. Teraz nieco przyspieszymy i widzimy się za chwilę, a ja w tym czasie uzupełnię swój portfel w Excelu o dzisiejsze zakupy.
No i dobra. Dzisiejsze zakupy są wrzucone w, naszy, w naszego Excela. Teraz jeszcze uzupełnimy tabelkę kursów. Ethereum jest dzisiaj po dwa i pół tysiąca. Bitcoin jest w cenie trzydziestu czterech tysięcy siedemset sześćdziesiąt. Stablecoiny nie zmieniają swojej ceny, natomiast A P E jest po dwanaście dwadzieścia dwa. Dobra. Tabelka uzupełniona. I na dzień dzisiejszy po piętnastu tygodniach nasz bilans w portfelu wynosi, no niestety, minus sto dwadzieścia dolarów. Nie uwzględniając prowizji przy zakupie stablecoinów, czyli tej pierwszej transakcji, gdzie wrzucaliśmy nasze dolary, euro czy złotówki w stablecoiny, to nasz bilans wynosi minus dziewięćdziesiąt sześć dolarów, czyli sama prowizja zakupu stablecoinów wyniosła około dwudziestu, dwudziestu czterech dolarów. Ok. <clears throat> Jak widzimy, no niestety prawie wszystko na czerwono. Jedynie Ethereum jedno się udało kupić dwudziestego czwartego lutego taniej. Natomiast jak już wspominałem, głównie opieramy cały portfel na Bitcoinie i altcoinie, którym jest Ethereum, więc w dłuższej perspektywie czasu zakładam, że ten portfel i tak odbije i da zarobić z dużą nawiązką. Dzisiaj w momencie nagrywania nasz Fear and Greed Index wyniósł osiemnaście punktów, czyli mamy ekstremalny strach, a jak już wspominałem w poprzednich odcinkach, najlepsze momenty zakupu były wtedy, kiedy, kiedy na rynku lała się krew. Więc według mnie jest to bardzo dobry moment do zakupu. Jeżeli nie zarobimy na przestrzeni dwóch, trzech miesięcy, to zdecydowanie zarobimy na Bitcoinie i Ethereum w dłuższej perspektywie czasu. Mam na myśli tutaj rok, dwa, maksymalnie trzy. Gdzie lokaty, <clears throat> przepraszam, gdzie lokaty obecne nam dają zarobić do dwóch procent w skali roku. Staking przykładowo na Tetherze, na Binance daje nam zarobić dziesięć procent w skali roku. Więc jeżeli wygeneruje nam zwrot Bitcoin na przestrzeni trzech lat sto procent, a żeby wygenerowało nam ten zwrot sto procent, to by musiał kosztować około osiemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy dolarów za sztukę, bo średni, średni zakup to jest około czterdzieści tysięcy.
Więc to jest przekroczenie A T H dosłownie o dziesięć tysięcy dolarów, więc nie takie rzeczy Bitcoin robił. Dobra, to tyle w odcinku, trochę się nagadaliśmy. Do zobaczenia za miesiąc i miejmy nadzieję, że kryptowaluty zaczną odbijać. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!